Warszawa, babcia Kasia, skazana. Usłyszała wyrok. Warszawa, babcia Kasia, usłyszała wyrok za kopanie i obrażanie policjantów. Sąd skazał Katarzynę A., znaną jako babcia Kasia, na prace społeczne. Aktywista musi także zapłacić 220 zł kosztów sądowych. Wyrok jest nieprawomocny. Wyrokiem nakazowym z 27 września Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia skazał Katarzynę A., aktywistkę znaną jako Babcia Kasia, za naruszenie nietykalności cielesnej trzech funkcjonariuszy policji. Oskarżona została skazana na pół roku prac społecznych. Z wyroku wynika, że sędzia Urszula Gołębiewska-Budnik uznała babcię Kasię za winną tego, że 26 marca 2021 rok w Warszawie, przy Placu Powstańców Warszawy naruszyła nietykalność cielesną funkcjonariuszy policji, w ten sposób, że odpychała oburącz na wysokości klatki piersiowej oraz szarpała za kamizelkę taktyczną. Katarzyna A. miała również, doprowadzona do radiowozu, kopać policjantów, deptać ich i szarpać. Jednego z nich uderzyła pięścią, a kolejnego odepchnęła. Przepychanki kontynuowane były także w radiowozie podczas transportu babci Kasi do komendy policji przy ulicy Wilczej w Warszawie. Wyrok jest nieprawomocny. Sędzia Gołębiewska-Budnik uznała również babcię Kasię za winną znieważenia funkcjonariuszy. W związku z uznaniem winy Katarzyny A. została ona skazana na 6 miesięcy ograniczenia wolności w postaci nieodpłatnych prac społecznych. Oskarżona ma pracować 20 godzin miesięcznie. Katarzyna A. musi także zapłacić 220 zł kosztów sądowych. Wyrok jest nieprawomocny. Stronom Katarzynie A. oraz prokuraturze rejonowej Warszawa Śródmieście Północ przysługuje sprzeciw.